piętnaście lat temu Ali Edwards zapoczątkowała tradycję wybierania co roku dla siebie jednego słowa. Słowa, które od stycznia przez cały rok będzie towarzyszem, inspiracją, które będzie wyznaczać kierunek działań. One Little Word to koncepcja znana już na całym świecie, a w dwa tysiące dwudziestym drugim roku moim jednym małym słowem stanie się odwaga. Dzień dobry, witam Ciebie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku podcastu Między Wskazówkami, czyli takiej audycji, w której poszukujemy własnej ścieżki w świecie, który rzuca nam pod nogi tysiące wskazówek, co robić i jak żyć, ale też zastanawiamy się, jak można nauczyć się odpuszczać, kiedy warto, robić, kiedy trzeba i odpoczywać, jak się chce. A z tej strony oczywiście, jak zawsze, Monika Torkowska. Końcówka dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku to dla mnie taki czas dużych rozkmin. E, dużych rozkmin i też zastanawiania się nad tym, dokąd chcę iść i jakie przedsięwzięcia chciałabym powziąć, że tak powiem. I w psychologii istnieje takie pojęcie jak błysk. I to oznacza takie nagłe olśnienie. Taki moment, w którym nagle człowiek zdaje sobie z czegoś sprawę i nie wiem, wszystko inne nagle staje się łatwiejsze, jaśniejsze. Wpadamy na jakiś genialny pomysł. Od jakiegoś czasu już na moich mastermindowych spotkaniach też przewija się temat tego, w jakim kierunku chciałabym pójść w tym, co robię w internecie. <laughs> Jest to też taki temat, który się odzywa przy okazji na przykład bycia zaproszoną do jakiegoś podcastu. Wtedy wychodzą moje, jakby to powiedzieć, wychodzi taka moja niższa samoocena w tym temacie i kurczę, w pewnym momencie tak zdałam sobie sprawę, nie wiem, czy ja byłam pod prysznicem, to jest takie dobre miejsce w sumie na takie życiowe rozkminy albo toaleta, no nie? I w pewnym momencie zdałam sobie sprawę, że tym słowem kluczem, za którym oczywiście stoi jakaś, jakaś po prostu cała masa innych pojęć i problemów i ograniczeń, które mam w głowie, jest właśnie odwaga. I odwaga, tak sobie przejrzałam internet, jest definiowana jako zdolność robienia czegoś, podjęcie jakiegoś ryzyka mimo silnych obaw lub strachu czy niebezpieczeństwa. No i spoko całkiem, nie? Stoicyzm, który zresztą bardzo lubię jako nurt filozoficzny, jest jedną z cnót, chociaż po tym roku w Polsce rzeczownik cnota, zwłaszcza w połączeniu z przymiotnikiem niewieścia, nabiera złego znaczenia.
Ale pozwólmy na wyparcie tego złego znaczenia i zostańmy przy właściwej definicji, właściwym skojarzeniu jako jakaś pozytywna cecha. Mega mi w ogóle podchodzi to, to co stoicyzm, nie wiem, mówi o życiu. Pewnie nie wszystko, ale to, co do tej pory czytałam, to, to jak najbardziej. Zresztą jest taka fajna książka trzysta sześćdziesiąt pięć dni stoicyzmu. Podlinkuję wam oczywiście w notatkach. Jak ktoś lubi sobie porozkminiać, albo jeśli w top pięć lub top dziesięć gallupowym macie intelekt, <laughs> to myślę, że ten stoicyzm i ta książka może wam się bardzo spodobać. Tam są różne cytaty osób zajmujących się filozofią kiedyś i komentarz autora do tych cytatów. Bardzo ciekawa książka, żeby tak się zastanowić i chwilę refleksji sobie nad różnymi obszarami w życiu zrobić. I też to, co mi się mega podoba w stoicyzmie, jest to, że jest tam naprawdę dużo wysokosprawczości i poruszania się w ramach naszego kręgu wpływu. To jest to, co mega z moim sercem rezonuje. Na co dzień mnie nie spotyka żadne niebezpieczeństwo. <laughs> Jednak wyzwania owszem. Chociażby, nie wiem, wystawienie się na jakiś widok publiczny, na publiczną krytykę tego, co robię, chociażby, nie wiem, tego podcastu, który teraz nagrywam. Też jakieś ryzyko porażki przy różnych przedsięwzięciach i no wiecie, jeśli publicznie się mówi o jakichś um, swoich planach, a to nie wyjdzie, no to albo ludzie będą dopytywać, no ewentualnie mają, mają to w dupie, no to też spoko, nie? <laughs> Ludzie bardziej się skupiają na sobie niż na innych, ale jeśli coś ich mega zainteresowało, no to pojawi się ten moment, że pewnie zapytają, a co tam z projektem X. Więc no trzeba się będzie też do tego wtedy przyznać, no ewentualnie olać. To zależy od punktu widzenia już tak, <laughs> jak, jak na to spojrzymy. Natomiast te działania, które podejmuję gdzieś tam, chociażby wejście w tę nową rolę na etacie, o której wspominałam w tym roku, zostałam przełożoną, więc jakby mam ludzi, którymi gdzieś tam się zajmuję, to też jest już wystawienie się na trochę inne bodźce, tak to nazwijmy. I teraz działając w internecie i robiąc kolejne projekty, jeśli to, co się robi, nie będzie przynosiło przychodu, no to staje się drogim hobby, o tym też już chyba kiedyś mówiłam. No a z tym, żeby zarabiać w jakiś sposób na tym, co się robi w biznesie online, no to albo trzeba mieć swoje produkty, albo trzeba mieć jakąś współpracę, no jakąś formę zarabiania na swojej pracy. No i oczywiście to też są pewne wyzwania i tutaj odwaga się pięknie odzywa. I przy okazji zastanawiania się właśnie nad tym tematem pod koniec roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego tak bardzo uderzyło mnie samą, że mi tej odwagi w tym temacie, pewnie w innych też, bardzo brakuje. No z czego to wynika, to powiem szczerze, że Jest to na bank jakaś wieloczynnikowa rzecz. Odzywa się oczywiście syndrom oszusta, syndrom oszustki, czyli taka myśl o tym, że oczywiście nie poparta niczym sensownym, to jest własne przekonanie, takie zjawisko psychologiczne, takie przekonanie o tym, że tak naprawdę to się nie wie zbyt wiele i w sumie to zaraz się wyda, że ja nic nie wiem i generalnie będzie do bani. Jak to jeszcze określimy jakąś niepewnością siebie i takim przekonaniem, że to, co się wie i to, o czym się mówi, to już wszyscy wiedzą, no to robi się piękna podkładka do tego, żeby mieć taką sinusoidę, która wygląda tak, że w pozytywnych momentach myślicie sobie, że super, daje ludziom wartość i w ogóle super, super ekstra. A w tych najgorszych <laughs> momentach człowiek myśli, że Boże, ile jeszcze nie wiem, generalnie wszyscy to wiedzą i bez sensu, bo przecież ludzie sobie radzą bez tego, co robię. No i tak, no pewnie sobie radzą, tylko pytanie, dlaczego jeśli coś wiem więcej niż inni, to miałabym się tym nie dzielić. I w ramach racjonalizacji przekonania, że wszyscy już wiedzą to, o czym mówię, to bardzo serdecznie pozdrawiam osobę, która będzie przygotowywała wersję do czytania dla tego odcinka. Tak, tak. Kto teraz słyszy po raz pierwszy, że jest wersja do czytania, to informuję, że na monika torkowska kropka com. Dla każdego odcinka, kto woli czytać albo słuchać nie może, może znacie kogoś takiego, to jest wersja do czytania też przygotowana, więc pozdrawiam tę osobę, która <laughs> po zrobieniu wersji do czytania dla ostatniego odcinka bardzo się spodobała tej osobie koncepcja koła życia, takiego ćwiczenia i mi o tym napisała i to było dla mnie takie wow, dobra, czyli coś, co ja jednak znam od iluś tam <laughs> lat i o czym sobie gadam i co ciągle mam w głowie, nie dla wszystkich jest oczywiste i może dla kogoś być mega fajnym odkryciem. No, życie zaskakuje. No i w tych całych swoich jakże mądrych rozkminach doszłam do takiego momentu, w którym stwierdziłam, że ja bardzo potrzebuję patrzeć na ludzi, którzy mają odwagę. Patrzeć na ludzi, którzy mają tej odwagi więcej niż ja. Od razu zaznaczę, że <laughs> powiedz mi o jakiejś odwadze na początku roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego, kiedy byłam przygnieciona remontem, przeprowadzką, kiedy byłam trochę przez to wszystko w takim dołku psychicznym i w bardzo dużym stresie, to generalnie kompletnie bez sensu i daj mi człowieku spokój, bo jaka odwaga, na cholerę mi to w ogóle, idź sobie, tak? Do tego, żeby o takich rzeczach w ogóle myśleć i potraktować je w swoim życiu jako ważne, też potrzeba zasobów, jakiegoś dobrostanu psychofizycznego, więc warto jakby to mieć na uwadze, bo nie wszystko, co nie zabije, to wzmocni. Jacek Walkiewicz chyba kiedyś mówił, że co nie zabije, to nie zaboi, to nie zabije, a może po prostu przetrogać człowieka po asfalcie. To po asfalcie to ja dodałam, to Jacek tego nie mówił chyba.
W każdym razie ja wychodzę z założenia, że bardzo warto znać swoje ograniczenia, wiedzieć, gdzie się znajduję, czego mi brakuje, z jakiego miejsca ja w ogóle w życiu startuję. I zdaję sobie sprawę z tego, że mój obecny sufit jest dla kogoś podłogą i moja podłoga jest dla kogoś sufitem, bo jesteśmy w bardzo różnych miejscach. Natomiast to, czego bardzo teraz potrzebuję, to właśnie szukać tych ludzi, którzy swój sufit mają wyżej niż ja mam własny. Być może właśnie takich, gdzie mój obecny <laughs> sufit jest dla kogoś podłogą. Mam nadzieję, że to brzmi dosyć jasno i rozumiecie, o co mi chodzi. I ja wiem, że wielu ludziom się nie podoba to stwierdzenie, to, którego za chwilę użyję, że jeżeli ktoś kiedyś coś tam zrobił, coś osiągnął, to znaczy, że ja też mogę. I wiem, że wiele osób bardzo przewraca na to oczami i po prostu traktuje to jako takie coachingowe gadanie. W ogóle nie wiem, czemu coachingowe zawsze jest używane w takim jakimś pejoratywnym kontekście. Znaczy domyślam się, z czego to wynika, natomiast jeśli spojrzymy na coaching jako na dziedzinę, to kurde, on naprawdę, naprawdę potrafi wiele dobrego wnieść i jestem bardzo blisko jakby... Jestem dużą zwolenniczką tego, żeby dobrze wykorzystywać to, co jest. <laughs> Jeśli coaching będzie jedną z takich metod, którą ktoś chce sobie wykorzystać i będzie mu dobrze służyć, to jak najbardziej ja jestem za, więc nie wiem, czemu sama użyłam tego, tego określenia w takim pejoratywnym sensie. Zmierzam do tego, że do mnie to stwierdzenie teraz bardzo trafia. I podam wam przykład no, z mojego życia, dlaczego to ma bardzo, bardzo dużo sensu oczywiście dla mnie. Pewnie kojarzycie, że programowanie to jest coś, czym, co jest bazą mojego drugiego zawodu. To znaczy, że miałam pierwszy. <laughs> Miałam pierwszy, czyli przebranżowiłam się, mówiąc wprost, kilka lat temu. I kurczę, to jak ja to zrobiłam, to jest całkiem niezły przykład tego, jak mogłam sobie pięknie, jak to zrobiłam zresztą, jak podniosłam sobie pięknie poprzeczkę, a mogłam ją obniżyć. I jak mogłam się ściągnąć w dół w całym tym procesie. Dziwię się, że miałam wtedy w sumie w sobie tyle odwagi. Nie wiem, <laughs> skąd ją miałam. Chyba nie, nie, nie zdawałam sobie sprawy z poziomu trudności całego przedsięwzięcia. No, co może też jest całkiem niezłą opcją do tego, żeby zacząć. <laughs> Nie no, tak serio to chyba jest, jestem jednak zwolenniczką tego, żeby bardziej świadomie podchodzić do różnych przedsięwzięć. Miałam wokół siebie osoby, które już wtedy znajdowały się w branży informatycznej. I to jest super przykład tego, żeby sobie poobserwować, jak być może ta branża wygląda od środka. Chociaż od razu taki spoiler, że przykład jednej osoby nie oddaje absolutnie tego, jak wygląda cała branża. Wiadomo. W sensie nie warto sobie tworzyć całego obrazu na podstawie jednej osoby, o tak powiem. Natomiast jak się teraz zastanowię, to nie było w moim otoczeniu żadnej osoby, która chce pójść tym samym schematem co ja.
Czyli, że jest w trakcie robienia jednego zawodu i zaczyna robić drugi. Czyli łączy dwa kierunki studiów, ma jeszcze jakieś aktywności dodatkowe, no i będzie zmieniać branżę. Nie miałam takich osób w otoczeniu. I szczerze, z perspektywy czasu uważam, że to bardzo szkoda, bo inna jest sytuacja, kiedy od początku idziesz w daną branżę i tworzysz sobie ten zawód w swoim C V, a inna jest sytuacja, kiedy zmieniasz branżę, jeszcze dokańczasz ten poprzedni zawód i zaczynasz pracę nad kolejnym. To jest zupełnie inny kontekst nakładu pracy, inaczej wygląda twoja codzienność, inaczej wyglądają twoje zasoby. Więc ja po prostu <laughs> szłam jakąś swoją drogą, wspomagałam się tymi osobami, które znałam, które były w moim, w moim otoczeniu w tej branży. Natomiast brakowało mi takiego potwierdzenia, że się da przez te inne osoby, które też zmieniły branżę po drodze. Nie wiem w sumie z czego to wynika, bo prawdopodobnie jakieś blogi czy grupy w internecie na ten temat istniały, ale jakoś tak mój mózg nie poszedł w tym kierunku. Nie, nie wiem zupełnie dlaczego. A mówię o tym, bo to bardzo dodałoby mi nadziei i też odwagi, że to jest możliwe. Nie miałabym po prostu swojej jakiejś tam ścieżki <laughs> wytyczanej przez siebie live, że tak powiem, tylko chociaż zobaczyłabym, że okej, to się da. Na moim roku co prawda były osoby, które też studiowały informatykę jako drugi kierunek, no ale one jeszcze nie były na końcu tego celu, tak? <laughs> Jeszcze nie zmieniły tej, tej branży, tylko były w trakcie, tak jak ja. Więc co najwyżej mogliśmy sobie przybić piątkę po drodze i powiedzieć: hello, zrobiliśmy po prostu <laughs> tę samą szaloną rzecz, nie jesteśmy całkiem normalni i lecimy z tematem. No tak to trochę było. Wyobraźmy sobie sytuację, że miałabym wokół osoby, które robiły takie próby, ale im nie wyszło. Czyli rezygnowały gdzieś po drodze, stwierdziły, że to nie dla nich, albo było to dla nich zbyt ciężkie i tak dalej. W sumie to pierwsze to jeszcze całkiem spoko, no bo spróbować i stwierdzić, że to nie dla nich i a no to jednak to ma sens, nie? Odpuszczać, kiedy <laughs> warto, jak, jak to mówimy w tym podcaście. Natomiast gdybym wokół miała siebie przede wszystkim, albo inaczej, gdybym patrzyła przede wszystkim na osoby, które nie doszły do tego celu, do którego ja też teraz idę, no to w żaden sposób to by nie było wspierające. Z mojej perspektywy to byłoby totalnie sabotujące. I dlaczego z innymi aspektami w życiu, z innymi przedsięwzięciami miałoby nie być inaczej? Okej, jest pewnie masa ludzi, którzy mają cel X i tego celu z jakiegoś powodu nie osiągają. W porządku. Natomiast moim celem nie jest, nawet jeśli będzie trudno po drodze, co do zasady, nie dojść do tego celu. Moim celem jest znaleźć się tam, gdzie ci ludzie doszli, którzy ten sam cel sobie wzięli po prostu na tapet. I nie chodzi też o to, żeby traktować drogę osób, które odniosły sukces, użyjmy tego słowa zamiennie, jako wyznacznika po prostu wszystkiego i jeśli ja tam nie dojdę, to już w ogóle masakra. Bardziej chodzi o Urealnienie przed samym sobą tego, że to, co ja robię, nie jest po prostu jakimś, że to nie jest rocket science, że są <laughs> ludzie, którzy byli w stanie to zrobić, więc istnieje jakieś prawdopodobieństwo, być może całkiem spore, że ja też tam jestem w stanie dojść. A jeśli jeszcze będę się uczyć od tych ludzi, to być może jestem w stanie być tego jeszcze bliżej. To są trochę takie pytania retoryczne, na które nie znam odpowiedzi, to są pewne hipotezy, które, które stawiam. No, nie dowiem się, jeśli nie spróbuję. Za wysoko zawieszona poprzeczka też nie jest dobra. W sensie patrzenie na osoby, które są tak daleko od nas, od tego, dokąd my zmierzamy, oczywiście mają te sukcesy jeszcze gdzieś tam, gdzieś tam dalej, może też rodzić takie poczucie, że kurna, Torkowska, ty tam nie masz po prostu szans dojść. Ta realność inspiracji bardzo się rozmywa. Dlatego jeśli ja teraz szukam osób, które mnie inspirują, szukam osób, które mają tę jakąś odwagę, no to szukam takich osób, gdzie mam poczucie, że jestem w stanie gdzieś być blisko, albo fragmenty tego, co one robią, że ja jestem w stanie też gdzieś tam zrobić. Bez przykładu, że da się coś zrobić, z mojej perspektywy to jest zawieszanie sobie poprzeczki wyżej niż to jest konieczne. A ja nie chcę tego robić, bo mam sobie takie przekonanie, właściwie to nie jest przekonanie, to jest takie, takie doświadczenie empiryczne, że obniżanie mi poprzeczki, bo przez wiele lat ona była zawieszona zdecydowanie za wysoko z mojej perspektywy, obniżanie tej poprzeczki do takiego akceptowalnego poziomu jest tym, co pozwala mi ruszyć, co pozwala się tym <laughs> beznadziejnie kiepskim, a może teraz coraz lepszym, pokładom odwagi się jakoś tam uaktywnić. Gdzieś tam, wiecie, schować ten lęk. Przy okazji bardzo serdecznie polecam mój drugi odcinek właśnie o lęku. Takie moje osobiste case study na przykładzie lęku związanego z nagrywaniem właśnie tego podcastu. Dzielę się tym, jak ze sobą rozmawiałam, <laughs> kiedy rozkminiałam w ogóle projekt pod tytułem Między wskazówkami. Drugi odcinek możecie porównać, jak wyglądają, <laughs> jak wygląda odcinek dziesięć odcinków temu. Czy coś się zmieniło? Nie wiem, może na plus, a może na minus. To już zostawiam um, waszym odczuciom. Nie chcę zawieszać poprzeczki zbyt wysoko i paradoksalnie z mojej perspektywy patrzenie na osoby, które gdzieś doszły tam, gdzie ja też idę, obniża tę poprzeczkę i pozwala ruszyć z miejsca jakkolwiek, bo jest nadzieja, że jestem w stanie tam dojść. To jeszcze nie koniec, ale jeżeli podcast Ci się podoba, to bardzo serdecznie zachęcam Cię do obserwowania, subskrybowania i zostawienia też, jak to się mówi, oceny na Apple Podcast, jeśli masz ochotę i to, co robię, jest dla Ciebie wartościowe. Bardzo serdecznie dziękuję, a my wracamy do właściwej treści i gadania o odwadze.
Bardzo lubię rozkminy Andrzeja Tucholskiego. Ostatni odcinek jego podcastu, przekonajmy się, odcinek czterdziesty dziewiąty o sztuce wzruszania ramionami. Och, jakie to było dobre! Damn, po prostu ten koleś, jak on opowiada o wysokosprawczości i innych takich różnych konceptach psychologicznych, ja bardzo lubię jego narrację. On często mówi o tym, że jesteśmy historiami, które sobie opowiadamy. I teraz wyobraźcie sobie, że ja te kilka lat temu, kiedy zmieniałam branżę, opowiadałabym sobie historię, że no na pewno jest dużo ludzi, którzy jednak nie zmienili tej branży, bo to trudne jest i wymagające. Disclaimer, no być może jest. No i generalnie łączenie tych dwóch kierunków to jest ciężko, nie? Wypalić się można. No być może można. Ale wyobraźcie sobie, że mój, <laughs> że moja narracja w głowie wyglądałaby w ten sposób. Zamiast skupienia się na celu, do którego idę. Wyobraźcie sobie, że zaczynając, zaczynając nagrywać podcast, ja bym się zastanawiała nad tym, kurna, Torkowska, no kto ci tego będzie słuchał, nie? Nikt cię nie zna. Co ty tam masz, tych pięciuset obserwatorów na Instagramie? Kto ci tego będzie słuchał? To taki pimpek jesteś po prostu w tym całym małym świecie, nie? Świat duży, tylko ty pimpek jesteś mały, nie? Albo no okaże się, że ty nie potrafisz żadnego sensownego zdania sklecić i tego w ogóle się nie da słuchać. Nikt tego nie będzie chciał słuchać, bo twój głos się nie nadaje do słuchania, bo w twojej głowie brzmi jakoś tam. A potem się okazuje, że ktoś pisze, że mam przyjemny głos. Hmm? No zaskoczenie. <laughs> Zaskoczenie nie małe, ale już się przyzwyczajam do tego, że innym, a przynajmniej części osób, no tak, nagrywam w Sylwestra. <laughs> Agata, wytniemy to. A może nie, a może nie. Słuchajcie, to takie życie. Dobrą godzinę Torkowska wybrała. siedemnastą. I tak jesteśmy historiami, które sobie o sobie opowiadamy. I im bardziej, tu też za Andrzejem powtarzam, im bardziej powtarzam jakąś narrację, tym zwiększam prawdopodobieństwo, że pojawi mi się ona w życiu ponownie. A jakby nie było, jak tak się głębiej zastanowimy, no to właściwie jesteśmy osobami, do których gadamy na co dzień najwięcej. Andrzej też mówi, że lubi żartować z siebie, bo wie, że się nie, nie obrazi. I myślę sobie, że w kontekście łapania odwagi, <laughs> tak jakby wisiała, wisiała gdzieś w powietrzu, nie Torkowska, tak myślę, że w kontekście łapania odwagi to żartowanie z siebie może być całkiem niezłą rzeczą, no bo właściwie co mi się stanie, jak poniosę jakąś porażkę, tu kreślę cudzysłów oczywiście w powietrzu. Andrzej mówi, że najwyżej umrze. Ja mówię na przykład, że I jak nie umrę, to jeszcze całkiem spoko. Co się wolałabym jeszcze trochę pożyć. Ale właściwie jak umrę, no każdy kiedyś umrze, nie? <laughs> Zastanawiam się czasem nad tym, skąd się bierze w nas. Zakładam, że jest więcej osób podobnych do mnie. Nie jestem w żaden sposób wyjątkowa i że nie tylko mi brakuje odwagi do tego, żeby jakieś większe, większe przedsięwzięcia powziąć. I zastanawiam się, skąd w nas jest ten głos, skąd w nas jest ten lęk. I myślę, że tutaj podobnie jak w przypadku odcinka o poczuciu winy, gdzieś duże znaczenie mogą mieć głosy, które słyszeliśmy, kiedy byliśmy dziećmi. Na przykład, a po co ci to? Albo jak już byliśmy starsi. A nie lepiej mieć stabilną pracę na etacie, kiedy ty myślisz o tym, żeby robić jakiś swój biznes. A co jak ci nie wyjdzie, to od małego mogliśmy, mogliśmy myślę, słyszeć. I wiele innych takich, no, no powiem to, głupich i bezsensownych zdań, które myślę, że tak naprawdę świadczą przede wszystkim o lęku osoby, która takie zdania wypowiada. Bo jeśli ktoś sam w sobie ma odwagę, idzie jakoś tak po prostu przez życie i wie, że to, że coś nie wychodzi, to jest naturalnym elementem życia. To się kuźwa tak nie dzieje, że ktoś, nie wiem, nagle jest mistrzem w czymś i mu zawsze to wyszło. Ej, no sorry. Jak w końcu nagrasz, nie wiem, dziesięć minut podcastu ciągiem bez pomyłek, to i to prawdopodobnie nie jest twój pierwszy raz. Tak bardzo część ludzi lubi projektować swoje własne lęki, yy, jakieś ograniczające przekonania na innych. To jest zresztą naturalne, że tak robią. Wkurza mnie trochę ten brak chyba świadomości, że to jest szkodliwe. No, jak takie coś słyszymy, to ja sobie myślę, że jak takie coś ja słyszę, to tak sobie myślę, że chcę mieć w głowie to, że to, co ta osoba mówi, czy te pytania, które mi zadaje, czy odwagę, który, o którą chce mi w pewien sposób odebrać tymi swoimi gadkami, to to nie jest coś, co jest prawdą o mnie. To jest coś, co świadczy o tej osobie, o jej jakichś własnych lękach, przekonaniach i tak dalej. O jej mentalności i sposobie patrzenia na świat. I tutaj nie mówię, że to jest gorszy sposób myślenia, tylko to jest sposób myślenia, który mi nie służy i którego ja nie chcę. Ta osoba może taki mieć. Natomiast ja zupełnie nie muszę tego przyjąć i bardzo nie chcę tego przyjmować. Dlatego teraz jestem w takim etapie, gdzie ja nie chcę się otaczać takimi ludźmi, którym brakuje odwagi. Ja chętnie dodam jej innym, jeśli będę w stanie kogokolwiek, wiecie, zainspirować do tego. Nie wiem, Torkowska zaczęła nagrywać podcast i ktoś stwierdził, że ej, to ja też mogę, to super. Natomiast jeśli ktoś przyjdzie do mnie i będzie próbował mi moją odwagę, która jeszcze się budzi i nie jest jakaś super wielka, zbijać, to ja mówię won.
Bo ja nie chcę czegoś takiego w moim życiu. Bo zbyt dużą pracę wkładam w to, żeby ruszyć z miejsca, żeby dojść do jakiegoś miejsca, w którym chcę się znaleźć. Coraz lepiej znam to miejsce. Że nie ma w moim życiu miejsca na to, żeby walczyć z takimi osobami, żeby walczyć z takim sposobem myślenia. Bo to, z czym ja muszę walczyć w bardzo dużej mierze, to jest moje obecne myślenie. Nie po to chodzę na terapię, nie po to pracuję jakoś nad sobą, żeby się tym karmić na co dzień. Dlatego eliminuję takie komunikaty. Jeśli masz podobny problem albo dostrzegasz, że masz podobny brak, na przykład tej odwagi, to bardzo serdecznie zachęcam Ciebie do dołączenia do mnie i rozważenia właśnie takiego podejścia. Jeśli ja będę myśleć o sobie, że jestem kiepska, to taka pozostanę. W swoich oczach przede wszystkim. Jeśli nastawię się na krytykę z zewnątrz, to tę, która przyjdzie, będę widzieć wyraźniej. Nawet jeśli to będzie jedna pośród wielu miłych słów, to ona mi będzie walić po prostu czerwonym światłem po oczach. Jeśli zacznę szukać ludzi, którzy również planują w ujęciu dwunastotygodniowym i też edukują innych w internecie, dzielą się swoim doświadczeniem w tym zakresie, to będę miała cudowny po prostu nawóz do wyraśnięcia psychologicznego kaktusa. Takiego kującego, gdzie za każdym razem przy dotknięciu tego tematu będzie on mnie kuł i przypominał, że tam ktoś jest lepszy niż ty, Torkowska. Kaktus psychologiczny. Nie wiem, czy w ogóle kaktusy potrzebują nawozu tak w sumie, nie? <laughs> Co za analogię dzisiaj. Jeśli za każdym razem, kiedy pojawi mi się w głowie jakiś pomysł, a ja zacznę sama przed sobą, zanim ktokolwiek w ogóle jeszcze usłyszy o nim, podważać jego sensowność, zanim też jeszcze w ogóle przeszedł, przeszedł do fazy koncepcji, to naprawdę dojdę donikąd. To jest umacnianie się autosabotażu. Wiecie, kiedy człowiek się najszybciej uczy? Byłam kiedyś na takim świetnym szkoleniu trenerskim. Oczywiście tam są różne sposoby uczenia, ale najlepiej człowiek się uczy wtedy, kiedy uczy innych. A jedną z metod zmniejszania i ostatecznie pokonania lęku jest stopniowa ekspozycja na bodziec, ten, który wywołuje lęk. I tak sobie myślę, że być może z odwagą też tak jest, że trzeba się trochę wystawiać na te sytuacje, które są dyskomfortem. Znieść po prostu to, że nie zawsze wszystko pójdzie po mojej myśli, a jeśli nie pójdzie, no to co z tego? I powiem wam, że ja się chcę na tę sytuację wystawiać. I bardzo bym chciała, żeby dwa tysiące dwudziesty drugi był dla mnie w kontekście odwagi przełomowy. Czy taki będzie? To nie wiem. Zobaczymy w podcaście za rok, zakładając, że będę ten podcast nagrywać. Jak teraz miałabym odpowiedzieć na to pytanie, to myślę, że będę. Ja wiem, że to będzie pewnie nieprzyjemne na początku. W sensie może być nieprzyjemne.
Ale chcę sięgać po to, żeby dać sobie w ogóle szansę. Jeśli nie sięgasz po coś, to tego nie otrzymasz. Być może nie zawsze, bo może ktoś ci doceni w pracy, dostaniesz premię, będzie super. Jak najbardziej. Takie sytuacje też się zdarzają. Warto się z tego cieszyć. Natomiast czy jak sięgasz, to na pewno otrzymasz? Ja bym założyła, że nie. <laughs> Natomiast jeśli nie spróbuję, jeśli nie dam sobie szansy, to na pewno nie otrzymam. W sensie jakby sięgnięcie samemu jest bezpieczniejszą drogą, bo akcja jest po mojej stronie. Nie zawsze ten wynik będzie taki, jakbym oczekiwała, natomiast co mi szkodzi? Przez brak odwagi mam usiąść, czekać i tego nie zrobić? Znów. To nie jest ten, ta droga, którą bym chciała wybrać. W dwa tysiące dwudziestym drugim Torkowska mówi, że buduje w sobie odwagę i chce sięgać, żeby dać sobie szansę na otrzymanie. Let the games begin. Niech rozpocznie się gra. Grasz ze mną?